Cześć, zapraszam Was dzisiaj do filmu o styczniowym Glossyboxie. A będzie trochę inaczej, bo od tego miesiąca pudełko jest srebrne. Nie wiem, czy to wprowadzają na stałe, ale bardzo mi się podoba. To dla tych, dla których róż się znudził. Dobra, oprócz nowości takiej, jaką jest pudełko, też kolor pudełka. Też inaczej wygląda środek. Ja już tu zdążyłam tylko zrobić jedno grzebnięcie, żeby sprawdzić, co tam jest w środku, bo nie mogłam się doczekać po prostu. Tutaj mamy śliczne takie papier gwiazdki i czarną karteczkę oczywiście z produktami. I jeden dodatkowy prezent, który widać od razu po wyjęciu, po rozpakowaniu. To taka śliczna poduszeczka na oczka, żeby światełko nie świeciło. Ale może zacznę od tego, o czym wspominałyście dosyć często w ostatnim moim filmie, kiedy mówiłam o Glossybox. Część z Was nie wie, o co w tym chodzi i jak to działa. To jest super prosta sprawa, bo wystarczy, że wejdziecie na www.glossybox.pl przez 2s. Dam tutaj napis, żeby się nikomu nie myliło i na pewno w linku na dole. Tam wchodzicie na zakładkę u góry, jak to działa i macie wszystko wytłumaczone. Na ten moment są trzy opcje glossyboxowe, czyli jakby taka comiesięczna subskrypcja, czyli co miesiąc ściągają Wam z konta 49 zł i co miesiąc przychodzi do Was pudełko, w każdym momencie możecie bez problemu zrezygnować. Możecie też kupić pakiet 3 lub 6 pudełek i wtedy oszczędzacie i też dostajecie produkty VIP, bo to jest fajne. Ja jeszcze nie dostałam swojego VIP-a i czekam, może się niedługo zdarzy. I co? To jest tyle tak naprawdę. To jest super łatwe, musicie mieć jedynie konto w banku lub po prostu zapytać się kogoś, nie wiem, rodzica albo dobrej przyjaciółki, czy wam nie użyczy, jeśli jeszcze nie macie. Dobra, ale przejdźmy do sedna, czyli do rozpakowywania tego pudełka. To pierwsza rzecz, która właśnie rzuciła mi się w oczy. Bardzo fajna sprawa. Takie trochę może to nie jest super wykonane, tam super luksus i tak dalej, ale powiem wam, że... A, odpakuję, a co mi tam? Podotykam sobie. W końcu moje. Powiem wam, że coś takiego mi się przyda, bo nie miałam. Okej. Jak? Bosko. Dobra. Fajna sprawa, bo czasami na podróże. Na pewno będę brała. Jest malutkie, płaskie, wszędzie zmieszczę. Można w książkę nawet tak włożyć. Chociaż może trochę się odgnieść. Trzeba sprawdzić. Dobra, lecimy dalej. Otwieramy, w środku mamy podkolor, piękny, piękny wypełniacz, czyli coś, co uwielbiam w Glossyboxie.
<laughs> Naprawdę to lubię. Słuchajcie, ja to zbieram w ogóle, kolekcjonuję. Wstążeczka też jest srebrna, wszystko jest tu pod kolor. I mamy środek. I tutaj rzuca się w oczy najpierw taki zestawik. Zebrany ładnie w woreczek. Już czytam, co to jest. Tu widzę, że są miniaturki. Ej! Ej! No. O Jezu, <laughs> zerwałam kawałek papieru. No dobra, nie szkodzi. Mamy tutaj te miniaturki i już czytam, co to jest. To jest Blue Marine My Bath Gel, czyli kremowy i delikatny żel do kąpieli. I drugie to jest My Body Lotion, lekki kremowy balsam do ciała, jak się można łatwo domyślić. Ojejków, strasznie drogie są te produkty, bo pełnowymiarowe kosztują 130 i 150 zł, także jak na żelik do kąpieli i balsam to całkiem nieźle. Powiem Wam szczerze, że to jakoś średnio będzie przeze mnie użytkowane. Ja takie miniatury zawsze zabieram na wyjazdy, jakby nie przywiązuję do nich większej wagi, także dla mnie zero podniety z tym produktem. Ok, lecimy dalej. I oczywiście ja, maniaczka makijażu, pierwsze co widzę, znaczy kolejne co widziałam zaraz po tym, jak to się nazywa? Jak to się w ogóle nazywa? To do spania. Napiszcie mi w ogóle, ja nie wiem. To róż z Kryolanu. Jak wiecie, Kryolan też współpracuje z Glossybox i często robi specjalne produkty właśnie dla Glossy. I róż, już czytam, pokazuję go i już czytam. Pełen produkt Kryolan dla Glossybox. Drobno zmielony i mocno napigmentowany róż do policzków. Zapewnia satynowe wykończenie i długotrwały kolor. Uniwersalny odcień Glossy Pink. Idealnie dopasowuje się do każdego koloru skóry. No nie powiedziałabym, że do każdego, bo to jest taki zdecydowanie zimny kolor, więc jeżeli jesteście ciepłe, to on wcale się nie dopasuje. Nie ma co mi tutaj ściemniać, ja się dobrze na tym znam. Okej, patrzymy. 2,5 grama, więc to jest taki malutki róż, ale fajny. Fajny, ja lubię przezroczyste opakowania, jak wiecie, bo wtedy od razu z góry widać, co to jest za produkt. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Chętnie go wypróbuję, już nawet jutro w makijażu. Dalej lecimy. Tu jest takie słodkie maleństwo. Ja lubię bardzo małe produkty, ale nie lubię tego, jeśli dobry produkt jest w takiej miniaturze. Jeśli to okaże się super, to będę żałowała, że jest tylko taki mały. Co my tu mamy? Schwarzkopf Professional, maseczka do pielęgnacji końcówek. Fajna, fajna sprawa. Ja od kiedy rozjaśniam włosy, znaczy nie rozjaśniam specjalnie pod farbowanie, tylko moja farba ma właściwości także rozjaśniające, żeby kolor był bardziej intensywny. Mam problem z przesuszającymi się, no i takimi niezbyt fajnymi końcówkami, więc dla mnie super sprawa, bardzo chętnie sprawdzę. Zawiera składniki odżywcze i tłuszcze nienasycone pochodzące z olejku arganowego. Jak wiemy, olejek arganowy jest wspaniały do włosów. Zobaczymy, jak będzie działać. Zobaczymy, gdzie ten arganowy olejek tutaj jest.
Bo na początku są silikony. Dobra, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dopiero piąty jest. Zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Chętnie wypróbuję bardzo, bo to coś, co może się wpisać w moje potrzeby. I tutaj mamy produkt pełnowymiarowy. Sequence. I tutaj mamy krem przeciwko niedoskonałościom skóry MedExpert. Likwiduje przyczyny powstawania niedoskonałości oraz redukuje już istniejące. Poprawia wygląd skóry, zapewnia jej odpowiednie nawilżenie, jednocześnie matując błyszczące partie. Fajna sprawa. Pełen produkt 30 zł za 30 ml. Ja jego nie będę używać, jeśli to jest taki typowo na niedoskonałości i matujący teraz. Moja skóra jest mieszana i fakt, uwielbiam produkty mocno matujące i bardzo je cenię, ale w lato, wtedy kiedy zdecydowaną mam nadprodukcję tego łoju. Teraz w zimę, bo będę się bała po prostu go użyć, z tego względu, żeby się nie przesuszyć, bo moja skóra dosyć mocno cierpi, kiedy są takie wahania temperatury, w sensie wchodzimy do gorącego powietrza, wychodzimy na mróz i tak dalej, plus kaloryfery, klima i tak dalej. Zachowam to na lato lub nie wiem, wymienię się z kimś, zobaczymy. Jestem też ciekawa, czy te produkty pokrywają się z wszystkimi, bo jak wiecie, czasami się w Glossy zdarza tak, że pewne rzeczy są takie wymienne i każdy może dostać coś trochę innego. Dlatego bardzo chętnie też obejrzę filmy innych dziewczyn i poczytam też notki na blogach. Zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie to tak, to jestem zadowolona bardzo z różu. Znaczy jestem ciekawa bardzo, tak, tego różu i <laughs> tego śpioszka. Napiszcie, jak to się nazywa, bo nie wiem. I kremik też zobaczymy, też jestem ciekawa. Olejek tak samo przetestuję. Także będę to testować, zobaczymy, czy może któryś z tych produktów okaże się moim ulubieńcem. A ja Was odsyłam do też fanpage'a Glossyboxa, bo też tam bardzo często możecie znaleźć jakieś takie jakby limitowane akcje, czyli albo pudełka, które były, można jeszcze kupić, też to ogłaszają, albo na święta był Golden Box, też wspaniała sprawa, bo to było jedno duże pudełko i tam były same produkty do makijażu, oczywiście nie wiadomo jakie. Ja go nie miałam, ale dużo z Was miało i dosyć fajny odzew z jego strony był. No dobra, to ja Was żegnam serdecznie, pozdrawiam i mój następny film to będzie na pewno dalej o pazurach. Zresztą może za chwilę go nakręcę. Jak widzicie, są przygotowane, niepomalowane. Będzie bardzo dużo o malowaniu w poniedziałek, wtorek. Do zobaczenia, cześć!